Dobra, widzowie, siemanko, witanko. W poprzednim odcinku graliśmy sobie w The Baby in Yellow, a dzisiaj postanowiłem, że po prostu nie będzie to film godzinny, tylko po prostu gramy dalej. To jest taka kontynuacja. Jak nie widzieliście poprzedniego, to zobaczcie. Teraz będziemy naprawiać robocika, patrzcie. Aby go naprawić. A jak go mogę naprawić? Czekaj, bo nie... Pewnie tam go, pewnie będzie trzeba go tam położyć, nie? Tak. Nie? Co ty jeszcze? Ale... No, wziąłem robota i gdzie go trzeba teraz odłożyć? No, gdzie go trzeba odłożyć? Tak na logikę, co on potrzebuje? Nie, no po prostu mamy go podnieść, tak? Przecinek, aby go naprawić. No to kurde, czym ja mam go naprawić? Ech, i tak jak w poprzednim odcinku się zawiesiłam przez długi czas, to tutaj też może być problem. Los problemos. Gdzie ja tego chłopa mam schować? Gdzie ja go mam odłożyć? To jest dobre pytanie. Bo widzę, że trzeba go naprawić, ale weź robota na górę. Jezu, ja jestem... Tutaj powiem, jestem debil. Weź robota na górę. Podłącz go. Tutaj? Tutaj dokładnie, tutaj łączenie.
Dobra. Nie, ej, ej, nie mogę tak. Nie no, kurde, ej, to jest... W końcu, ej. Ale to długi czas. Co jest? No dobra, skupiamy się, tak, tak, tak. Ja pier... Dobra, i to się robi wkurzająco. Raz, dwa, trzy. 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 W końcu. Jezus Maria. Robot. Jak on się nazywa? Neft. Neft. O, cześć. O, wydrukowe... O. Wymaga wykładu z tuszem. Okej. No, fajny robocik wam powiem. Już chłopa polubiłem. Wkład z tuszem. Czyli to jest... No co teraz będzie trzeba znaleźć? Dołącz nowy wzmacniacz. To ty tu poczekaj. Wzmacniacz. Ok. Szukamy wzmacniacza. Akumulator. Tusz. Teraz pytanie jest jedno, gdzie jest wzmacniacz? Ej, ale tak naprawdę, ej, to jest akumulator, gdzie jest wzmacniacz?
Jezu, ja myślałem... Głupia gumowa kaczka. Ja myślałem, że tutaj, kurde, dzieciak stoi. Elo, robocie. Nie gadaj, że ja to znów będę musiał przechodzić, nie? Dobra, no nie wywalaj mi go znowu, no wiem. Co ja dokładnie wzmacniacz. Skąd ja wezmę wzmacniacz? Skoro na dole nie było, przeszukałem cały dół, to się tak... Chyba że jeszcze gdzieś tam dalej pójdę, to... Śrubokręt, klucz. O i tak w ogóle może teraz słyszycie za ścianą u mnie coś, albo tutaj w domu. Wam powiem ci, niedobrze. Bardzo niedobra informacja. Wzmacniacz. Skąd ja wezmę, kurde, wzmacniacz jakiś? Czekajcie, może tu go trzeba podłączyć. To też tak może być. Chodź tu, next. Fajnie. Dołącz, czyli teraz wystarczy. Gniazdo, mamy gniazdo. Rolkę kabli. Coś tutaj idzie. Aha. Dobra. Znajdź jednostkę wzmacniacza. Czyli co to jest dokładnie, bo nie wiem. Tak się składa, że pierwszy raz tutaj jestem i gniazdo. Ale my go nie weźmiemy go, bo nie przedostaniemy się.
Śrubokręt. Pusty doktor, nie wiem. Nagranie, nie. Ja bym się teraz na nim tak wyżył, że własna matka by go nie poznała. Zamknięte. To jest wzmacniacz? Co to do cholery jest? Obojnik. Co to jest? Czekaj, sorry, że cię opuszczę. Weź mnie to, bo to się robi nudne. Dobra, tam chyba już nic nie ma, tak mi się wydaje, że... No, kurde. Książka, no bo kurde, tu już chyba nic nie ma, mi się tak wydaje. Go tutaj trzeba podłączyć, tylko lepsze pytanie. Przecież nie mogę go tam ten, no bo wiecie co. To jest, dobra, to jest to. To jest wzmacniacz. Mamy to. Okej. Teraz właśnie moja mama odkurza, więc no. Może być leciutko gorszy dźwięk. To... No, możesz przestać. Jak nieręcznie. No nie wywalaj go znowu, no Jezus. Ja chcę... Gdzie to jest? Nie gadaj, że to... Nie można dołączyć ręcznie.
To robimy tak. Podłączamy go tu szybko i tak szybko będzie trzeba to wziąć. Dawaj, szybko. No to. No jak inaczej, no? Jak inaczej? To się nie da inaczej. Da się dołączyć ręcznie. To lepsze pytanie, jak dołącz nowy wzmacniacz? Czym? Ten gnojek czy tutaj przez przypadek się chyba nie zbliżył, nie? Teleportacja przez obraz. Ciekawe. Jak to dołączyć, bo kurde. To jak ja mam wam to dołączyć? Może tam będzie co... O, no właśnie, tam może będzie coś. To se rzucimy tutaj. Może, ej. Może dzięki temu to zrobimy, kto wie. Co to jest, to w ogóle nie wiem. Wydaje mi się, że to jest chyba jakaś legendarna rzecz, bo jakaś muzyka, jakieś nefta podnosimy. Dajmy go tu. Tego w sumie ze sobą chyba nie bierzemy. A może dobra, ej. Mi się wydaje, że... No ale ja go nie wezmę. On mi się wyłączy. Może być leciutki, leciutki problem.
Dobra, dziecko jestem zbrodziony i to dobrze. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. Podnieść jednostkę. Czyli tutaj jest maszyna, żeby go tutaj coś zrobić. Czyli no, ej, może jeszcze jeden, nie wiem, kto wie, kto wie. No. Czy gówniarz tu nigdzie? To jest, wiecie, ważne, nie? Nienawidzę tego dzieciuka. Czyli może kto wie, skończymy całą gierkę. Czy tą też szufladę można otworzyć, bo tak... Drzwi mają być zamknięte. Czekajcie. Utrzymuj pierścień w ruchu. A tu nie można tego wziąć w sumie. Halloween. Wam powiem, chyba to dodam jako do całej gry, bo mi się wydaje, że to zrobimy, tą całą gierkę przejdziemy, jeżeli chodzi mi. Coś czuję, że on w końcu z tego obrazu wylezie. Nie no, kurde, po prostu 17 minut i nie wiem, co zrobić. Nie wiem po prostu, co zrobić. Chyba ten odcinek może być lekko krótszy, bo kurde, nie wiem, co zrobić. Nie wiem, nie mam pojęcia. No fajny w sumie robocik. No to jak, kurde? Dlaczego mi się wentyla... No to był dobry pomysł i byśmy wyskoczyli tu i by był ten, ale nie da się. Nie da się, kurde, po prostu nie da się. Nie wiem, jeżeli to przejdziemy, no to będzie spoko. A jeśli nie, to napiszcie w komentarzach, jeżeli wiecie może, co tutaj trzeba zrobić, bo ja nie wiem.
Wam powiem, chyba zaraz w ogóle koniec będzie odcinka. Wiecie co, sprawdzę jeszcze, czy czegoś tu nie ma. Sprawdzę jeszcze dół i to wszystko będzie. Wiecie, i to będzie chyba koniec odcinka. Wkład tuszu, coś ten. Czyli widzicie, nie tylko nam się przytrafiło. Zawsze jak ja tutaj jestem, to zawsze myślę, że zaraz dzieciak przyjdzie. To jest ta muzyka i to wszystko. Byleby mi koteły na mordę zaraz nie wyskoczył. Nie, tu nie musimy iść. Tu nie ma po co nawet. Czekajcie, to jest ten pokój, co jest zamknięty. Ale tu widzę, nic nie ma specjalnego. Ten kamieniami chyba. Nie, wam powiem, że po prostu w kolejnym odcineczku jak najbardziej pogramy sobie dalej i patrząc na to, że patrzcie, już to jest co to jest? Osiągnięcia 3 na 3 na 27. A to, że w sypialni dziecka. Nie nakarm i nie przewijaj dzieciaka podczas segmentu lustrzany dom. Ujawnij potle...
Patrzcie, chaptery. Przeszliśmy całego pierwszy chapter z owcą. Z królikiem chyba też, nie? Bo tu tylko dwa, Pikman i wyjście. Się okazuje. Więc teraz kot jako ciekawość, no i laboratorium zderzenia. Nie resetuj mi postępu, jak ja bym to kliknął, to ja twórcy. Unreal Engine Copyright od 1998. Dobra, wam powiem, ja już wam dziękuję. Pogramy sobie w to jeszcze. W ogóle fajnie, że na Adam S Plus już mam chyba prawie 10 subów. To będzie koniec, nara.